Cześć, Tomasz z tej strony i witam Cię na kanale Koszary Tradingu. W tym materiale pomówimy sobie na temat projektów z potencjałem, które są jeszcze na bardzo wczesnym etapie rozwoju, a które zapowiadają się bardzo ciekawie i mają potencjał do tego, aby w kolejnych miesiącach czy nawet tygodniach osiągnąć ciekawe wzrosty. Generalnie ostatnio na tym kanale poruszaliśmy tematy związane właśnie z projektami pod hossę i trochę ich było. I teraz zróbmy sobie takie krótkie podsumowanie tego, jak te projekty aktualnie się mają, ponieważ no trochę już ich było, więc wypadałoby właśnie zrobić takie lekkie podsumowanie, żeby wiedzieć co i jak. A więc w pierwszej kolejności omówmy sobie projekt Ator, o którym wspominałem jakiś miesiąc temu, dokładnie ósmego października. I tak jak możemy sobie zauważyć na wykresie, aktualnie jeżeli chodzi o market cap, to jest on na poziomie stu sześćdziesięciu milionów dolarów. No i tutaj w okolicach właśnie tego ósmego października o tym projekcie wspominałem na kanale. Teraz w prawym górnym rogu będziesz widział do niego odnośnik, więc możesz sobie ten film nadrobić. No i generalnie od tamtego momentu do szczytu, jaki mieliśmy tutaj na poziomie ponad dwóch dolarów, zrobiliśmy około sto sześćdziesiąt osiem procent, a jeżeli chodzi o obecną cenę, to jest to około sto trzydzieści procent. Więc bardzo fajny wynik. Generalnie projekt Ator moim zdaniem jest jednym z lepszych projektów pod nadchodzącą hossę, jeżeli chodzi właśnie o trend privacy. Kolejny projekt, o którym na tym kanale było, to oczywiście Tao, BitTensor, który tutaj zrobił chyba największe wyniki. No i tutaj generalnie od tego momentu, czyli okolic około dziewiętnastego października, rozpoczął się bardzo mocny wzrost do góry, który trwa cały czas teraz. No i aktualnie cena wynosi około dwieście trzydzieści dolarów, więc dobijamy powoli już do pięciuset procent od momentu publikacji filmu. Jeżeli chodzi o BitTensor, tak jak mówiłem w tym filmie, do którego teraz pojawi się także odnośnik w prawym górnym rogu, jest to moim zdaniem w tej chwili projekt numer jeden, jeżeli chodzi o branżę A I w krypto. I tutaj osobiście uważam, że w ciągu kolejnego roku możemy zobaczyć cenę nawet tysiąca dolarów, jeżeli oczywiście rynek będzie nam sprzyjał. Idąc sobie dalej, mieliśmy projekt Celestia, o którym wspominałem jeszcze przed airdropem. No i jeżeli chodzi o Celestię, to tak naprawdę po airdropie ta cena utrzymywała się cały czas na poziomie około dwóch dolarów dwudziestu centów, pięćdziesięciu centów, tak nam się tutaj to wahało. No i aktualnie także dobiliśmy do poziomów ponad siedmiu dolarów nawet w pewnym momencie. No i aktualnie jesteśmy na poziomie około sześciu dolarów i sześćdziesięciu centów, co oznacza, że zrobiliśmy tutaj około trzysta procent od właśnie gdzieś tych poziomów. A jeżeli chodzi o A T H, no to dobiło one nawet do siedmiu dolarów. Jeżeli chodzi o samą Celestię, to uważam, że jeżeli chodzi właśnie o blockchainy modularne, to może to być projekt, który będzie liderem tego trendu i spokojnie uważam, że ten projekt ma potencjał do tego, aby pojawić się w top dziesięć, jeżeli chodzi o projekty pod względem kapitalizacji rynkowej. No i jeszcze jeden projekt, o którym tutaj wspominaliśmy, czyli Injective. Filmik o nim pojawił się dwudziestego drugiego września, czyli mówiliśmy sobie o nim w okolicach tutaj około siedmiu dolarów i trzydziestu centów. Aktualna cena to prawie szesnaście dolarów, więc do tej obecnej ceny mamy sto dwadzieścia procent, a do szczytów, które mieliśmy na poziomie około osiemnastu dolarów, jest to ponad sto pięćdziesiąt procent. Więc tak reasumując, jeżeli chodzi o projekty, o których na tym kanale mówiliśmy, no to bardzo fajnie póki co sobie radzą. Aktualnie przygotowuję kolejne materiały, jeżeli chodzi o projekty właśnie pod hossę, więc koniecznie zostaw tutaj subskrypcję, aby tych filmów nie przegapić. A teraz przejdźmy sobie już do konkretów i do omówienia projektów, które dzisiaj Wam przygotowałem. Ok, a więc pierwszym projektem, o którym sobie powiemy, jest projekt Bypass. I generalnie jeżeli chodzi o ten konkretny token, to jakiś czas temu wspomniałem o nim na swoim Twitterze. No i wtedy byliśmy w okolicach około trzystu siedemdziesięciu tysięcy dolarów, a jeżeli chodzi o all-time high, jakie mieliśmy do tej pory, to było to około trzy i pół miliona dolarów, więc generalnie od tamtej informacji udało się zaliczyć wzrost na poziomie około dziewięciuset procent. No i wtedy wydawało mi się po prostu, że ten projekt będzie taki, no po prostu na chwilę, szybkie pump and dump, ale generalnie od tamtej pory ten projekt cały czas się rozwija, cały czas pracują nad swoim produktem. No i właśnie jeżeli chodzi o sam produkt, który oni tworzą, no to jest to bardzo ciekawa rzecz, ponieważ oni stworzyli generalnie bota na Telegrama, który daje nam możliwość wykonywania transakcji na największych giełdach. Konkretnie chodzi tutaj o ceksy takie jak Binance, Bybit, KuCoin i po prostu wszystkie inne takie największe giełdy. Pozwala robić nam te transakcje bezpośrednio z Telegrama i co najważniejsze, możemy robić to w sposób kompletnie anonimowy, bez żadnego K Y C, bez rejestracji, bez podłączania walletu, tylko po prostu bezpośrednio z Telegrama. No i generalnie ten produkt działa, działa bardzo dobrze i generalnie team także cały czas tutaj ten produkt rozwija, cały czas dodają oni nowe pary oraz nowe giełdy. Generalnie sporo większych kont na Twitterze się tym projektem także interesuje. Zbierają oni tutaj coraz większe zasięgi i generalnie podoba mi się to, jak się rozwijają. Dlatego też pomimo tego, że na tym projekcie już udało mi się sporo zarobić od tego właśnie pierwszego wejścia, to postanowiłem, że ten projekt chcę rozegrać jeszcze raz i generalnie aktualnie poziomy, które mnie interesują tutaj na zakupy, to są okolice około jeden przecinek trzy miliona dolarów, czyli powiedzmy gdzieś poniżej tej ceny. No i generalnie moim celem jest akumulowanie tego projektu przez kolejny miesiąc, może dwa. No i zobaczymy, jak to dalej się potoczy. Generalnie jeżeli chodzi o branżę privacy, no to tutaj problem jest oczywiście w regulacjach, które po prostu mogą takim projektom zaszkodzić. Generalnie jeżeli chodzi o projekty, które są skupione na tym, aby dostarczać nam większą anonimowość, prywatność, omijać K Y C, To po prostu czas pokazał, że za takie projekty często się różne instytucje zabierają. Więc zobaczymy, jak będzie z tym projektem. Jest to na bardzo wczesnym etapie rozwoju, ponieważ swój start ten projekt miał w okolicach pierwszego listopada, więc jest on na rynku zaledwie osiemnaście dni. Także jest to pozycja bardzo ryzykowna, tutaj nikogo nie zachęcam do tego, aby w nią wchodzić. Polecam się z tym projektem samodzielnie zapoznać, ocenić sobie, czy uważacie, że ten projekt ma sens, no i podjąć decyzję odnośnie tego, czy chcecie w niego wchodzić, czy nie. Zapraszam Was również na mojego Twittera, gdzie często dodaję różnego rodzaju właśnie informacje odnośnie projektów, w które wchodzę. Wiadomo, że tutaj mogę zrobić to dużo szybciej niż na YouTube, więc zapraszam Was także, jeśli macie ochotę, to możecie sobie sprawdzić mój profil. Projektem numer dwa, o którym sobie powiemy, jest projekt BlockTools. No jeżeli chodzi o ten projekt, to wspominałem o nim na swoim kanale na Telegramie. I tutaj właśnie w okolicach sześćdziesięciu dolarów w niego sobie wchodziliśmy. I tu dosłownie półtorej dnia później ten projekt wystrzelił o ponad sto procent do poziomów około stu dwudziestu pięciu dolarów i tu udało się zrobić właśnie szybkie razy dwa, więc na Telegrama także Cię zapraszam, link do niego znajdziesz w opisie materiału. Zacznijmy sobie od tego, czym ten projekt właściwie jest. Jest to projekt, który jest swego rodzaju sklepem dla projektów, które chcą tworzyć swoje rozwiązania. Czyli generalnie możemy kupić sobie u nich już gotowe rozwiązanie w postaci na przykład sniper bota, jakiegoś czatu, stakingu, możliwości oddawania głosów, agregatora deksów, czy możemy sobie stworzyć także nasze własne spersonalizowane narzędzia. Więc jest to generalnie projekt, który zajmuje się jakby całą taką otoczką związaną z tworzeniem własnego projektu lub rozwijaniem go. Czyli powiedzmy, że chcecie sobie stworzyć swój własny projekt, no i potrzebujecie do niego na przykład stworzyć sobie jakiś tam czat, potrzebujecie staking, potrzebujecie jakieś DAO, czy jakiś vesting dla tokena, no to oni są w stanie Wam to wszystko właśnie dostarczyć i następnie pomagają także taki projekt prowadzić. Jeżeli chodzi o token Tools, to jest on wykorzystywany właśnie jako waluta za różnego rodzaju funkcjonalności czy produkty, więc posiada on realną użyteczność. Jeżeli chodzi o jego aktualny market cap, to waha się on w okolicy około jedenastu i pół miliona dolarów. I jeżeli chodzi o wykres, to wygląda to naprawdę bardzo fajnie. Tutaj mieliśmy właśnie te większe wzrosty w ostatnim czasie. Tutaj właśnie jeżeli chodzi o ten wzrost, który udało się fajnie wyłapać na grupce, to był on spowodowany wiadomością odnośnie tego, że właśnie team projektu BlockTools zapewnił sobie duże partnerstwo z projektem GhostDuck, na którym generalnie zbudowany jest cały projekt Kaspa, który z kolei aktualnie jest warty prawie trzy miliardy dolarów. Jest to jeden z projektów, który w ostatnim czasie miał największe wzrosty i największy hype. No i właśnie projekt BlockTools będzie właśnie partnerem tego protokołu i będzie zarządzał tutaj częścią związaną ze smart kontraktami, generalnie z wyglądem, yield farmingiem, no i również będzie zajmował się marketingiem oraz wsparciem Launchpada. Więc generalnie była to bycza informacja, która spowodowała właśnie ten mocny wzrost o prawie sto procent. No i patrząc sobie tak na ten projekt, uważam, że jest to coś, co faktycznie może się przyjąć i szczególnie może ten projekt być rozchwytywany podczas hossy, kiedy to będzie powstawała masa nowych projektów i generalnie myślę, że ten projekt może być mocno rozchwytywany w momencie, kiedy będziemy mieli mocny meme season, czyli generalnie będą powstawały projekty, które nie mają żadnej wartości, ale udają, że taką mają i będą po prostu tworzyły jakiekolwiek narzędzia, żeby pokazać, że po prostu no, nie są zwykłymi wydmuszkami i mogą wtedy korzystać z tego protokołu, po to właśnie, aby po prostu mieć gotowe rozwiązania i nie musieć poświęcać dużo czasu na przygotowanie projektu, więc generalnie projekt jest bardzo ciekawy. Osobiście czekam teraz na jakieś większe spadki, żeby sobie go jeszcze trochę dokupić, ponieważ chciałbym zbudować sobie tutaj taką pozycję long-termową właśnie pod nadchodzącą hossę. Ok, kolejnym projektem, o którym sobie powiemy, jest projekt Cresco, który aktualnie ma market cap na poziomie dwudziestu dwóch i pół miliona dolarów. Jest to projekt bardzo świeży, ponieważ swój start miał on jedenastego listopada, więc dosłownie kilka dni temu. No i generalnie w ciągu tych kilku dni zdążył on już sporo urosnąć, ma już spory market cap, ale generalnie jest to dla mnie projekt, który może long-termowo naprawdę dać sporo zarobić, głównie z uwagi na to, że obraca on się w trendzie, który moim zdaniem w kolejnych miesiącach będzie mocno grzał rynek. No i generalnie tym trendem jest E R C cztery trzy trzy siedem, czyli aktualizacja na Ethereum. I teraz generalnie co kryje się pod tą nazwą E R C cztery trzy trzy siedem? Generalnie, aby nie wdrążać się w jakieś duże szczegóły, to tak mówiąc najprościej, jest to aktualizacja na łańcuchu Ethereum, która ma sprawić, że po prostu wejście w świat kryptowalut stanie się dużo prostsze, ponieważ jedną z głównych barier, jakie teraz są na rynku kryptowalut, jest po prostu wejście poprzez portfel. Portfele takie jak MetaMask czy inne portfele takie przeglądarkowe wymagają już jakiejś znajomości, jeżeli chodzi właśnie o rynek, o to, jak on funkcjonuje, ponieważ mamy tutaj różne sieci, na każdej sieci mamy inne opłaty w innym tokenie. Jest także kwestia zabezpieczenia swoich seedów. No i generalnie dla nas, czyli osób, które na tym rynku już operują od dłuższego czasu, nie jest to nic skomplikowanego, tak? No ale z kolei jeżeli chodzi o osoby nowe, które na tym rynku dopiero się pojawią, to dla nich jest to bariera często nie do przejścia, ponieważ jeżeli powiecie osobie, która nigdy nie miała styczności z krypto, że musi sobie zainstalować portfel, musi do niego zapisać seedy, które musi pamiętać, bo jeżeli nie będzie ich pamiętać, to nie będzie w stanie swoich środków odzyskać, w razie gdyby po prostu dostęp do portfela straciła. Dodatkowo musi zapewnić sobie od razu środki na transakcje, no i generalnie zależy, na jakim blockchainie chce operować, to potrzebuje innego tokena, więc generalnie chodzi o to, że tych rzeczy, o których trzeba pamiętać, jest sporo. Do tego dochodzi fakt, że swoje środki można stracić, jeżeli okaże się, że po prostu zgubiliśmy swoje seedy, więc wszystko to jest dużą barierą, która często gdzieś tam te nowe osoby od rynku krypto odstrasza. I właśnie jeżeli chodzi o tą aktualizację E R C cztery trzy trzy siedem, to ma ona na celu stworzenie portfeli nowej generacji, które pozwolą po prostu w łatwy sposób na ten rynek kryptowalut wejść. No i właśnie Cresco jest jednym z takich walletów. Generalnie to nie jest jeszcze wallet, ponieważ jest on dopiero w fazie tworzenia, więc cała ta wycena jest to no generalnie obietnica, tak, ponieważ nie ma to jeszcze gotowego produktu, ale generalnie wszystko wygląda tutaj naprawdę bardzo ciekawie. Jeżeli ten projekt się uda, jeżeli ten portfel będzie działał, będzie miał dobry marketing, to uważam, że jest tutaj duży potencjał na to, że stanie się on swego rodzaju game changerem na rynku. I generalnie jeżeli chodzi o takie najważniejsze różnice, no to przede wszystkim mam tutaj możliwość logowania się swoim na przykład kontem Google'a, Twittera czy na przykład Apple i nie potrzebujemy tutaj pamiętać ani zapisywać żadnych seedów, więc jest to już pierwsze ułatwienie dla osób nowych na rynku. Kolejna rzecz jest taka, że nie musimy przejmować się tym, jaki potrzebujemy mieć token, aby opłacić transakcję na danym blockchainie, ponieważ te portfele będą miały to do siebie, że będziemy mogli dokonywać transakcji w dowolnym tokenie, jaki tylko po prostu chcemy. Więc nie trzeba pamiętać o tym, że na Polygonie jest Matic, że na Ethereum jest Ether, że na Binance Smart Chain jest Binance Coin i tak dalej, i tak dalej. Po prostu mamy tam jakieś środki i one są od nas pobierane i po prostu wszystko dzieje się pod spodem. Nie musimy kombinować, nie musimy tego pamiętać, po prostu wchodzimy, przelewamy sobie jakieś środki i możemy natychmiast zacząć na tym portfelu działać bez przejmowania się o właśnie seedy, czy po prostu opłaty transakcyjne, co jest także dużym ułatwieniem dla osób nowych. No i kolejna rzecz, która generalnie jest takim fundamentem, jeżeli chodzi właśnie o tą aktualizację R C cztery trzy trzy siedem, jest to tak zwany Social Recovery. Chodzi o to, że mamy tutaj możliwość stworzenia sobie backupu naszego portfela, czyli generalnie dostępu do niego w razie, gdybyśmy go stracili, na przykład za pomocą tak zwanych strażników, czyli na przykład kogoś zaufanego z naszej rodziny, przyjaciół, kto generalnie będzie w stanie pomóc nam ten portfel odzyskać w razie, gdybyśmy stracili do niego dostęp. Tak samo mamy możliwość zrobienia tego przez maila, swoje konto na Google czy na Apple, więc generalnie mam tutaj sporo możliwości do tego, aby odzyskać swoje seedy. Więc generalnie chodzi o to, że nie ma tutaj tego strachu przed tym, że możemy swoje seedy stracić i także stracimy dostęp do naszego portfela, a co za tym idzie także do naszych środków. Dodatkowo ten portfel może być zabezpieczony tutaj przez autoryzację dwa F A, co jeszcze bardziej podnosi jego poziom bezpieczeństwa. No i aktualnie tutaj możemy zapisać się na waitlistę, jeżeli chodzi o dołączenie i testowanie tego projektu. Jestem bardzo ciekawy, jak to będzie się rozwijało, jak to będzie wyglądało i generalnie uważam, że trend na właśnie projekty związane z tą aktualizacją R C cztery trzy trzy siedem będzie czymś dużym i warto jest to obserwować. Jest to generalnie jeden z pierwszych projektów, które się pojawiły właśnie z tego trendu. Aktualnie jeżeli chodzi o wycenę, to jest ona dosyć wysoko. Myślę, że tutaj jeszcze w najbliższym czasie możemy zaliczyć jakąś większą korektę. Myślę, że możemy mieć tutaj typowe sell the news w momencie, kiedy po prostu pojawi się ten już gotowy produkt. Jeżeli chodzi jeszcze o sam token C R E, to jest on natywnym tokenem całego ekosystemu i generalnie jest plan na to, aby był on dostępny na różnych blockchainach. Nie ma tutaj żadnych taksów, jeżeli chodzi o kupno czy sprzedaż. No i generalnie ten token ma być wykorzystywany do kupowania różnego rodzaju funkcjonalności właśnie w całym ekosystemie Cresco. A więc moim zdaniem jest to projekt, którym warto jest się zainteresować, warto jest zrobić swój własny research. No i tak jak powiedziałem, śledzić rozwój całego trendu właśnie związanego z aktualizacją E R C cztery trzy trzy siedem, ponieważ myślę, że może być to czymś naprawdę dużym. Ok, a więc w tym filmie to by było już w sumie na tyle. Dzięki Wam za obejrzenie. Przypominam Wam także o dołączeniu do mojego Telegrama. Tu macie dostęp do informacji odnośnie tego, w jaki sposób rozgrywam rynek, w jakie projekty wchodzę oraz dlaczego. Oraz także będę tutaj publikował różnego rodzaju swoje przemyślenia. Także jeżeli tutaj Cię jeszcze nie ma, to serdecznie zapraszam. A na dzisiaj to już tyle. Daj znać w komentarzu, jakie Ty projekty o niskim market capie teraz śledzisz. No i słyszymy się w kolejnych materiałach, także do usłyszenia, trzymajcie się, cześć.